Nasza Polska piękna, wolna, precz z lewacką bandą czworga. My wspólnie razem z Grzegorzem, nasza siła to wspomoże.
Dziś spotykamy się tutaj, bo łączy nas jedno pragnienie. Chcemy żyć w pokoju.
Smutny może być tego fakt, że na przykład pójdziemy na wojnę, oby nie, no musimy przeciwko temu protestować, a co? A Niemcy upominają się o ziemię odzyskane. No możemy stracić, szanowni państwo, ten piękny polski Szczecin, ten zamek Książąt Pomorskich, Piastowski, Filharmonię Szczecińską.
W polityce nic nie dzieje się przypadkiem. Jeżeli coś się wydarzy, możesz być pewien, że to zostało zaplanowane. Nie miejmy złudzeń. Decyzje, które zapadają, nie są dziełem przypadku, są precyzyjnie zaplanowane.
Kampania, brudna kampania dezinformacji i propagandy wymierzonej w Polskę. Zaczęła się ona niefortunnie na przestrzeni kilku ostatnich miesięcy wypowiedzią naszego nieszczęsnego marszałka rotacyjnego Szymona Hołowni, który wspominał o tym, jak będziemy wgniatać Putina w ziemię. Tego
Drodzy Państwo, Szczecinianie, ja myślę, że symboliczny widok mamy tutaj za nami, przed nami część. Zamek Książąt Pomorskich. Zobaczcie, z której strony ciągną nad niego czarne, ciemne chmury. Wydaje mi się, że z południowego wschodu, tam gdzie daleko, daleko jest Ukraina, na której toczy się okrutna wojna. Nie wojna o wolność Ukrainy, nie wojna o życie narodu ukraińskiego, tylko wojna o interesy, o których już tutaj dzisiaj słyszeliśmy. Wojna, której celem jest wytrzebienie jakiejś części narodów wschodnioeuropejskich, słowiańskich. Wojna, która już właściwie doprowadziła rękoma zbrodniarza Zełenskiego, komika byłego, jak wszyscy wiemy, do częściowej, coraz większej eksterminacji narodu ukraińskiego. Następni w kolejce jesteśmy my. Nie macie chyba wątpliwości. Nie macie wątpliwości, że z punktu widzenia tych ludzi... Jak mikrofon? Z punktu widzenia, teraz lepiej słychać? Przepraszam za... Dobra. Że z punktu widzenia Tych, którzy to wszystko zaplanowali, mamy do czynienia z próbą wyludnienia, likwidacji, demograficznego wyzerowania narodów Europy Środkowej i Wschodniej. To tak na początek. Nie macie też wątpliwości, że traktują architekci tej wojny Ukraińców i Ukrainę wcale nie gorzej, niż zamierzają potraktować niebawem Polskę i Polaków. Po ostatnim Ukraińcu przyjdzie czas na śmierć pierwszego żołnierza polskiego. Niektórzy już umierali. Niektórzy już tam umierali. Mamy informację o tym, że rozmaici ochotnicy, a może nie do końca ochotnicy, już tam na tych stepach stracili życie. Tak, Polacy. Nie wiemy, kto ich wysłał, czy sami otumanieni prowojenną propagandą tam trafili, czy chcieli zarobić, czy może byli tam służbowo. Trudno powiedzieć doprawdy. Wiemy jedno, wiemy, że te chmury z południowego wschodu nad Zamkiem Książąt Pomorskich dzisiaj są symbolem tego, że Szczecin, który wydaje się daleki od tych wydarzeń wojennych, Szczecin, który jest symbolem sukcesu, tak, sukcesu geopolitycznego Polski, najlepszego w naszych najnowszych dziejach położenia i ukształtowania naszego kraju, symbolem Polski piastowskiej, Polski niewojującej na nie swoich wojnach, Polski skoncentrowanej na własnym rozwoju, Polski dbającej o nasze polskie rodziny, o nasz polski byt, o nasz polski dobrobyt i o nasze polskie życie, może niebawem stać się areną jakiejś kolejnej prowokacji. No bo skoro w Kopenhadze mieliśmy rzekomo rosyjskie drony, mieliśmy rosyjskie drony w różnych miejscach, rosyjskie w cudzysłowie, naszego kraju, to czemu nie miałyby w wyniku kolejnej prowokacji nadlecieć gdzieś tutaj nad nasze piękne miasto? Skoro mamy do czynienia z klasą polityczną, z ludźmi, którzy udają polski rząd, nawołującą wprost, i oni już tego nie kryją, zwróćcie uwagę. Premier naszego kraju mówi, że to jest nasza wojna. My mu odpowiadamy, on się myli. To nie jest nasza wojna. To jest wojna tych, którzy na tym zarabiają. Kto na tym zarabia? Kompleks militarno-przemysłowy. Ogromne pieniądze płynące w tej chwili do tego kompleksu.
Kto na tym zarabia? Nafciarze, tak, nafciarze. Nafciarze oczywiście, którzy skorzystali z okazji, eliminując dość tani rosyjski gaz, który pozwalał nam, Europie, również Polsce, na w miarę stabilny rozwój gospodarczy w ostatnich latach. Za chwilę pogrążymy się w kryzysie, a oni, ci nafciarze, ci handlarze amerykańskim gazem, tu niedaleko do Świnoujścia, do nas przywożonym, kilkukrotnie, a przynajmniej 80% droższym od gazu skroplonego z innych rynków, z rynków wschodnich pochodzącego, będą nam wciskać. Gaz, broń, wielkie interesy. To w imię tego toczy się ta wojna, dlatego ona nie jest nasza. Nie jest naszym interesem stracenie choćby złotówki na to, aby ta wojna trwała choćby jedną sekundę dłużej. Tymczasem wydajemy na nią grube, grube miliardy. Nie jest naszym interesem choć jedno polskie życie, które może w wyniku tej wojny zostać stracone. Nie jest w naszym interesie opowiadanie o tym, że jakaś Ukraina walczy o naszą wolność. Ukraina nawet o swoją wolność nie walczy. Ukraina walczy, a ściślej nie Ukraina, tylko mięso armatnie, czyli naród ukraiński, tak został potraktowany przez niektórych w tej chwili. O interesy tych grup, o których przed chwilą powiedziałem. Dlatego ja bardzo się cieszę, że mimo tej niepogody, mimo tych ogromnych chmur czarnych z południowego wschodu, przyszliście Państwo tutaj dzisiaj po to, żeby porozmawiać, żeby podyskutować, żeby zastanowić się, dokąd my wszyscy idziemy. Niby to daleko, tak? My jesteśmy daleko od tego południowego wschodu naszego kraju. W Rzeszowie się zebrały tłumy niedawno na demonstracji podobnej, na demonstracji z cyklu Polska za pokojem. Przyjechał Grzegorz Braun, przemawiał, były tysiące ludzi. Tak, oni tam mają bliżej, mocniej to czują. Ale pamiętajmy, Szczecina to też nie ominie, jeśli się zacznie. Pamiętajmy, my też możemy być ofiarami tego, co planują nam zgotować. Jedyną metodą uniknięcia tego wszystkiego jest to, abyście teraz, jest niedziela, odchodząc stąd, rozchodząc się do domów, stawali się apostołami, apostołami pokoju. Abyście sąsiadom, znajomym, przyjaciołom mówili o tym, że to nie jest i nie będzie nasza wojna. Abyście mówili im, że najważniejszym zadaniem każdego Polaka jest dziś, aby ta wojna tu nigdy nie dotarła.
Mówmy i głośmy ten przekaz ze Szczecina. Przekaz krzyczący i mówiący głośno. Wołamy ze Szczecina, że tu nie jest Ukraina. Bardzo dziękuję za uwagę, ale dziękuję jeszcze raz za przybycie, przede wszystkim i za organizację Konfederacji Korony Polskiej, Okręgowi Szczecin, przede wszystkim wspaniałym paniom, pani Sylwii za prowadzenie i też tym, którzy, tak jak mówię, rozejdą się teraz do domów i jestem przekonany, że pogadają z domownikami i przyjaciółmi, sąsiadami, znajomymi o tym, że to nie jest nasza wojna, wykorzystując może parę argumentów, które dzisiaj z tej mównicy tutaj padło. Dziękuję uprzejmie.